trzydziestego pierwszego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nawiedzenie Najświętszej Marii Panny, święto. sto czterdzieści osiem lat temu w Oświęcimiu ukazała się Matką nad kościołem Świętego Krzyża Dominikanów w Oświęcimiu. Tego dnia w Bazylice Świętego Wawrzyńca była poświęcona kaplica ku czci świętego króla Polaków w Rzymie Piusa dziewiątego. Był przy tym święty biskup Pelczar, którego chrzest urodzony siedemnastego stycznia tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku, a odszedł dwudziestego stycznia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym osiem, tysiąc osiemset sześćdziesiątym siedemnastego stycznia, kiedy Ratisbonne ujrzał Cię, Matko Boża. Tego dnia miał chrzest. Chrzest święty. trzydziestego pierwszego maja urodził się król polski Jan Korybut Wiśniowiecki, Michał Korybut Wiśniowiecki i urodziła się jego żona, królowa Eleonora w Regensburgu. Ty, Matko Boża, wszystko wiesz. Matko Boża nadziei, wszystko wiesz. trzydziestego pierwszego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku bombardowano Kolonię. Ponad tysiąc samolotów. Tam, gdzie jest pochowana polska królowa Rycheza. W katedrze, gdzie jest pochowany arcybiskup Klemens August, wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony w rocznicę urodzin dziadka siedemnastego sierpnia w tysiąc siedemset roku w Brukseli. Trzy lata wcześniej w Brukseli szóstego sierpnia urodził się jego brat Przemienienia Pańskiego i dziadek Jan trzeci Sobieski.
Założył, ufundował klasztor kapucynów Przemienienia Pańskiego, gdzie dwudziestego szóstego czerwca w czterdziestym pierwszym roku aresztowano i wwieziono do Auschwitz dwudziestu dwóch kapucynów. Tego dnia w Krakowie na Montelupich, z Montelupich wywieziono dwunastu Salezjanów skutych z Żydami do Oświęcimia, żeby ich w potworny sposób zamęczyć. dwudziestego siódmego czerwca w czterdziestym pierwszym roku, kiedy aresztowano arcybiskupa Profittlicha, nuncjusza papieskiego w Estonii, który był duszpasterzem dla Polaków w Hamburgu. Urodził się jedenastego września w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Zamęczono go dwudziestego drugiego lutego w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Matko Boża, nadziei, Matko Boża, wszystko wiesz. I pielgrzymki do Gottwaldu, i pielgrzymki do Tulec, gdzie byli kapłani święci. Zamęczony w Dachau proboszcz, męczony w Dachau ksiądz Józef Woźniak, urodzony siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Hamburgu, świadek zamordowania tysiąca pacjentów w Owińskach, w klasztorze cystersów. Przeszedł Dachau, był tutaj duszpasterzem dla w szpitalach i w obozach, kiedy na terenie było dwa i pół miliona Polaków, sześćdziesięciu kapłanów, w tym sześciu z Dachau. Tylko tutaj w Hamburgu ksiądz Józef Warszawski, urodzony w Hamburgu, uratował tyle ludzi w, podczas Powstania Warszawskiego. A potem wysiedlono Niemców i zasiedlono Polakami. Na terenach misyjnych wnuka Jana trzeciego Sobieskiego, Klemensa Augusta, urodzony w rocznicę urodzin dziadka w Brukseli siedemnastego sierpnia tysiąc siedemset roku.
Był arcybiskupem pięciu kościołów. Zlikwidowano go szóstego lutego w rocznicę powstania Zakonu Krzyżackiego, którego wielkim mistrzem został siedemnastego lipca tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku. Dwieście lat potem urządzono tu w Hamburgu Krwawą Niedzielę. Tu w Hamburgu, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty, gdzie kanclerzem urodzonym w Hamburgu, piątym kanclerzem był przestępca Helmut Schmidt. Wiedział. Oni wszystko wiedzą. To tak jak szef policji Bruno Stückebacher, zbrodniarz, który urodził się w Hamburgu siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku, w tej samej dzielnicy Barmbek, co urodził się Helmut Schmidt w tysiąc dziewięćset osiemnastym, gdzie trzynastego gru-, list, że trzynastego sierpnia w tysiąc dziewięćset jedenastym roku urodził się święty nasz Johannes Prasek. Tego dnia była koronacja Matki Boskiej w Werl, gdzie byłam, gdzie umacniała mnie modlitwa księdza Michała Woźnickiego, bo już przyjęli. Przyjęli Werl. Tego dnia, co się urodził Johannes Prasek w Hamburgu. Werl biskup Bernard Dybing koronował Matkę Boską. Święty biskup Bernard Dybing, urodzony ósmego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku w Münster, w biskupstwie Klemensa Augusta. W Ameryce zdobył święcenia kapłańskie dzięki kuzynowi Piusa dziesiątego, Leopoldowi Moczygębie, który założył tam seminarium Cyryla i Metodego. Potem był w Rzymie i w Castel Sant'Elia, tam gdzie wcześniej biskupem był święty Pius piąty, modlący się za zwycięstwo pod Lepanto. Tak jak przy stacji Lepanto jest kościół Serca Chrystusa Króla. Kamień węgielny został założony osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Był tam siedemdziesięciosiedmioletni Deon Leon Deon, założyciel Sercanów. I tego dnia w Wadowicach, gdzie jest Karmel Świętego Józefa, powstały przez nawrócenie Hermana Cohena, Augustyna Marii Najświętszego w Hamburgu, sakramentu.
Nasz rabin Herman Cohen, <laughs> jego dziadek był rabinem Poznania, Hamburga, Altony. Przybył tutaj do Hamburga w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy powstawała Ameryka czwartego lipca ku upamiętnieniu śmierci tego papieża Benedykta piątego, który jest pochowany tutaj, był pochowany tutaj, jest teraz w Rzymie, który nam patronuje, bo potrzeba prawdy. Tak jak mówił nasz święty Jerzy Popiełuszko, który miał zginąć, bo to zaprojektowali ci, którzy osiedle Żoliborz z Bierutem założyli jak koń trojański mieszkańcy szkoleni dla niszczenia katolików. Matko Boża, Ty wszystko wiesz, Ty znasz prawdę. Matko Boża, błagamy Ciebie. Ratuj nasze rodziny. Święty papieżu Benedykcie piąty, byłeś wygnany. Widziałeś ból serca naszej Teresy Kunegundy Sobieskiej, która była dziesięć lat na wygnaniu w Wenecji. Koronowana w łonie matki drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku na Wawelu. Urodzona na Wawelu czwartego marca w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku, w rocznicę koronacji tam Władysława Jagiełły, dziadka Krzysztofa Kolumba, który odkrył Amerykę, kiedy w Konstantynopolu dwunastego października w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Żydzi ustalili, że wykształcą dzieci na lekarzy, na kapłanów i przejmą Kościół i świat, co się stało teraz po pięćset dwudziestu siedmiu latach. W tym kościele dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku był Franciszek, który wszystkich wyszczepia, przestępca. Jak można służyć diabłu przez Kościół wyszczepianiem? Przestępcy ogarnęli wszystko. Przestępa Guzek, Guzdek z Wadowic dał rozkaz wyszczepienia polskiego wojska szesnastego kwietnia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Gądecki przestępca odpowiada za likwidację setek księży, tak jak, tak jak Paweł szósty, który był w Oświęcimiu pierwszego lipca w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w święto Krwi Chrystusa. Święto Krwi Chrystusa, pierwszego lipiec dwa tysiące siódmego, byłem, zrobili świętem psa. I ostatnie życzenia Kaczyńskich na Boże Narodzenie dwa tysiące dziewiątego roku były z psem. Ogarnęli wszystko. Ale ty, Matka Boża, wszystko wiesz. Wysłałeś nam księdza Michała, który modli się za nas, tak jak za niego modlił się nasz ksiądz Klaus Wocak, nasz ukochany. Miał pięć lat, jak z milionami Niemców musiał uciekać. Umarł jego braciszek. Zginął jego ojciec. On tylko trwał przy mszy świętej Trydenckiej i kochał ludzi, i kochał Boga. Odszedł. Trudno jest bez niego. Modlił się za księdza Michała. Za niego modlą się również ksiądz Michał Woźniak, zamęczony w Dachau szesnastego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Modli się za niego arcybiskup biskup Neuhäusler, więzień Dachau, który napisał książki i świadectwa Świadkowie Prawdy, Krzyż i Hakenkreuz, który wyświęcił na diakona Żyda Ratzingera w rocznicę dwudziestego dziewiątego października w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, w rocznicę, kiedy do Dachau przewieziono księdza Józefa Woźniaka z Hamburga, który był duszpasterzem w Tulcach od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Matko Boża Nawiedzenia, widziałaś bombardowaniem Köln tysiącoma samolotów. Twoje święta towarzyszyłaś naszemu Leopoldowi Moczygembie, założyciela miasta panu Maria kuzynowi Piusa Dziesiątego, polskiego papieża, który zapowiedział trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku nam nasz Markiewicz, Bronisławie Markiewiczu, zawsze mi pomagałeś.
Sprowadziłeś Salezjanów do Polski. Przez to znaleźli się w Oświęcimiu, w kościele, który odebrałeś, Matko Boża, trzydziestego pierwszego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ale też książki o naszym Hermanie Cohenie zawsze były wydawane trzydziestego pierwszego maja. To nasz przyjaciel, mój przyjaciel. Spotkałam go trzynastego czerwca w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w dniu beatyfikacji stu ośmiu męczenników. A wśród nich ukochany nasz arcybiskup Julian Nowowiejski, urodzony w dniu objawienia w Lourdes jedenastego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Biskup Wetnamski, Leon Wetnamski z Płocka, zamordowany tu w Hamburgu jedenastego lipca w czterdziestym pierwszym roku, kiedy w Dachau umieszczono arcybiskupa Neuhäuslera, który założył Karmel Krwi Chrystusa w Dachau dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Sprofanowane Eucharystia dwudziestego ósmego kwietnia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, której byłam świadkiem. Przejęli wszystko. Matko Boża, nawiedzenia, tyle radości w moim sercu. Dzisiaj, w dniu Twojego święta, proszę Ciebie za moje, nasze rodziny, za nasze wnuki, o świętych kapłanów, o byśmy wypełniali wolę Boga Ojca. W mieście wygnania i śmierci świętego papieża Benedykta piątego, święty Benedykcie piąty, wspomagaj nas. Jezu, ufam Tobie.